Siemano, siemano. Em, w dzisiejszym odcinku robimy nowy świat, który będzie się nazywał Seria. Będziemy sobie przechodzić Minecrafta. No, poczekamy, jak już nam się świat załaduje. Dobra, już nam się świat załaduje. No, jesteśmy na biomie zimowym. <clears throat> Czemu na biomie zimowym jest normalne drzewo? Okej, musimy sobie e, ściąć e, drewno. Mami, pierwsze drewno. Tutaj musimy skraftować crafting. Potrzebujemy trochę więcej tego, tego e, drewna. I ostatni. <clears throat> Ostatni ten teres. E, dobra, stawiamy crafting. No. Dobra. Dobra, mamy już kilof. <coughs> A idziemy do kopalni. Jest taka malutka kopalnia. Aha, tutaj nie ma aż tak. Ja będę miał trochę łatwiej, bo mam tą minimapę, nie? I ona mi pokazuje cave'y. <clears throat> Albo jak e, co miałem skraftować, to miałem skraftować. Idealnie. <clears throat> A, crafting. Muszę wziąć. Dobra. I widzimy się, jak będę już w jakimś cave'ie dużym. O, jesteśmy już w cave'ie. Nie za dużym, ale jest git. Jest dobry, no. Musimy to zamurować. Dobra. Nie jest duży, ale <coughs> powinien wystarczyć na start gry. Bo będziemy sobie przechodzić Minecrafta. Będziecie tutaj widzieć odcineczki, kiedy będziemy przechodzić Minecrafta i będziemy się rozwijać, będziemy budować wioskę. No, tutaj musimy <clears throat> wykopywać węgiel, bo będziemy potrzebowali em, żelazo przepalić. Ja no, nie mogę. A, tam już nie ma niczego chyba. O nie. Creeper. Idź. Wybuchnij, dobrze. Żyjemy. Aha, tutaj mówi się przejść. Dobra. Na razie jest ok. Musimy poszukać owiec, bo nie chcę przesiedzieć um, tej nocy w tym, e, jak to się nazywa, pod ziemią, czyli się wkopujemy na trzy kraski i się zakopujemy. Spoiler, pewnie tak będzie, ale miejmy nadzieję, że tak nie będzie. Chodź tu, no. Jest, mamy jedzonko, żeśmy nie zginęli z głodu. Dobra, tutaj mamy kolejną krówkę. Możemy ten, skraftować siekierkę. Aha, najpierw te te. A, patyki. Mm. Dobra. Od razu sobie to skopiemy. Ten, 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 ten tak jest. Chodź tu. Krówko! No. <coughs> Dobra, już mamy trochę jedzonka mamy. A tutaj było żelazo. Jest! Mamy żelazo! Pierwsze żelazo u nas. Dobra. Błagam, żeby było trochę więcej, no. Nie ma. Nie ma. Trochę więcej węgla. Ale nie potrzebujemy już więcej. Po dwadzieścia, dwadzieścia powinno wystarczyć. Oby wystarczyło. Um, witam pana. Niestety muszę... Co zrobić? Jak coś, nic nie widziałeś, świnko. No i ciebie teraz te dead. A, dobra. Okej. Okay. Sobie pójdziemy dalej, dalej. <clears throat> Musimy poszukać wioski. Co tu się stanęło? Aha, lawa pulka. Okej. Ale to może tak ma taki zasięg, prawie wpadnę do tej lawy. <clears throat> No. I szukamy czegoś, no chyba, że tu jest sam lód, nie? To ja mi się nie chce. Zaraz. Zaraz sobie przepalę ten teges, e, jedzonko. Będziemy mieli, będzie wystarczająco. No, dziewięć. Jak na start, to chyba git. <clears throat> Dobra. Jednym. Tutaj będzie się przypalało to.
Ach. Będzie teraz tam. Mamy <clears throat> ciężki sprzęt. Postęp dokonany. Chciałem sobie przepalać jedzonko. Zaraz będę musiał sobie z, um, skraftować kolejny kilo. Ja nie będę wam przedłużał i widzimy się, jak to się wszy- wszystko przepali, albo będzie już noc. Dobra, już nam się wszystko przepaliło. Możemy już wyruszać dalej chyba. Będziemy mogli ten e, iść, jechać po lodzie łódką. Jak zaraz skraftuję tę łódkę. Zostaw. Zostaw mnie, proszę cię. O, o jest normalny biom. W końcu szukałem takiego biomu. Możemy sobie ten e, możemy zebrać na ten T S. E, no enchant się przyda. Chyba każdy to wie, tak? Chyba raczej tak. O, tutaj musi być dużo żelaza. No bo że większość to jest ten e, żwir. Ale krzemy też się przyda z żwiru. To e, początek tej serii, ja prawie ginę, nie? Ja chcę wejść na tą górę, ja, ja chcę mieć żelazo, albo nie wiem. Albo diaksa, ale wiem, że to się nie znajdą, bo jestem zbyt wysoko. O, tak, to ja potrzebować, nie jakiś żwirek, o tak. Ile mam żelaza? Trzy. <coughs> To zaraz sobie skraftuję y, kilo. Ja. Zaraz będę musiał ten teraz. Zginę. Czemu ja coś mówię ten teraz? Eee, się wkopać, bo robi się noc. I sprawdzimy, czy... Owce. Owce. Tak, szybko. Błagam. Crafting. Nie mam drewna. Jaki niefart. Błagam. Błagam. Ja nie chcę e, ten... Szybko. Nie no, chyba dam radę, tak? Jest, udało się. <clears throat> Dobra, żyjemy. Chyba nie ma mobów raczej.
Dobra. Najpotrzebniejsze rzeczy damy sobie tutaj. Crafting to... Takie rzeczy nam się przydadzą. Dobra. Jedzonko i wełna też nam się raczej przydadzą. <clears throat> Jak będziemy chcieli mieć podwójne łóżko. Albo coś będziemy robili z wełny. <clears throat> Dlatego potrzebujemy wełnę. <clears throat> A co ja mam robić biom zimowy? No, że dlatego, że tam jest biom zimowy. Żelazo, żelazo, szukam żelaza, żelaza. No halo, żelazo, żelazo, żelazo. Żelazo, no. Żelazo. Daj żelaza. Nie. Tak, nienawidzę szkieletów. Zginę. Jezus! Jezus Maria. Jedno serce. A... O Jezus! Co? Zaraz po ciebie tam idę. Mam fartę, że nie ma nocy, nie? No zaraz tam po ciebie idę, nie? Dobra, idę po niego. Aha. Ja mam go już na hita. X D. I zastanawiacie się, czemu u, em, u mnie nie jest ciemno, tylko jest jasno. Otóż dlatego, że mam Federa. Uj. No już tam nie przyjdziemy. X D. Chociaż tu nie, już nigdzie nie ma żelaza, no błagam was. Jezus Maria, no. <sighs> Mój ulubiony kolor to niebieski, to będę miał niebieskie te łóżko. Dobra, mamy niebieskie. A od razu tutaj weźmiemy sobie kolejny barwnik. Ja chyba zaraz sobie ten zrobię najnowszą wersję, bo na starej to nie ma co <laughs> grać, nie?
I grało się em, każdą wersję, co nową, tak jak się grało cały czas na telefonach, bo się nie dało zmieniać. A teraz co? Się wybiera i gram na jeden dwadzieścia jeden cztery. <clears throat> Mamy już, mamy już dużo jedzonka. Idziemy szukać wioski. <clears throat> Pewnie się nie uda, ale miejmy nadzieję, że się uda. Po nas ostatnio. Przecież że nie było mobów. Czy były? O co chodzi? Nie wiem. Ale co, coś jest? Nie, ale jest cave. Może coś tu będzie. Proszę, oby tak, oby żelazo. No i nic nie ma, no. Kto by się spodziewał? Ja już mam tyle cave'ów. Aż zero żelaza, dosłownie zero. Mam tylko cztery miałam w tej grze. Ale nie w całej, tylko w, e, na tym serwie. A, a. No. Dobra, pójdę. Tutaj nic nie ma. Tam jest tylko woda. Uuu, tutaj coś jest. Uhuhu. Uhuhu. A co tam mamy? A co tam mamy? Okej. Musimy rozbudować plan ucieczki, nie? Bo ja na stówę zaraz się wywalę. No chyba, że będę miał tutaj łóżko. Będę miał gdzie się odrodzić. Ja, no już... O nie. O nie. Co zrobić? On mnie zabije przecież. O Jezus. O Jezus Maria. Pochodnie. Zapomniałem, przecież w tej grze są pochodnie. Ja gubię zapomnieć. Jezus.
Help. Help. Tam był szkielet. Gdzie? I, i, nie, nie, nie boli ci. No chyba sobie robi, robi się, nie? To już szesnasta, szesnasta minuta, a ja nic nie mam do tej pory, nie? Jezus. Ja chyba nic nie będę robił. Chyba tylko będę szukał wioski i widzimy się chyba, jak znajdę wioskę. Albo coś innego fajnego. Widzimy się zaraz. Tutaj mamy takie górki. Myślałam, że to drzewo to jest jakiś domek. Ale nie ma tego. O, ho, ho, ho. E, u wioski. Ale są góry. Może tutaj będzie żelazo, jak myślicie? A, ha, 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 ha. Proszę, no. No i nie ma jak zwykle, no. Błagam, ja chcę mieć wioskę. Jo. A czekaj, przecież ja mam minimapę. Jest głupi. Tam coś jest po... O nie. O Jezus. Dajcie mi chwilę, muszę ich wyjaśnić. Albo oni wyjaśnią mnie. Eee, pomocy! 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 Co to jest? Jezus. Ma aimbota. Aimbot. Zgłaszam do Epic Games, że villagerowie mają... O, e... Jezu, on będzie mnie gonił. E... On będzie mnie gonił, no. Muszę skraftować tarczę. Czemu ja nie pomyślałam, żeby skraftować tarczy, nie? On mnie goni. Czemu ty mnie gonisz, gościu? Daj mi skraftować przynajmniej tarczę. To może być ten. A, tarcza. Speedrun tarczy. Dobra.
Dobra, let's go. Tylko skraftuję sobie kolejną. Aha, nie mam drewno. Skończy mi się tata, siekierka, to... To już lecę. No chyba, że... Dobra, ustawiony punkt odrodzenia. O Jezus. Jezus! Moje itemki. Nie wtraficie mnie. Nie wtraficie mnie, pamiętajcie. Pomocy, mama. Oni mnie gonią, no. E, tarcza. Może uda mi się wkraść jakoś do nich. Noc jeszcze. Błagam, no. Nie wtrafił. Ale good. Udało się. Nie wtrafił. Bruk. Biorę wszystko. Uciekam. Nie mam gdzie, jak. Oni są wszędzie, no. Muruję. Tylko jak się... Sto... Przecież oni mają tego, golema. No tak. O Jezus. O Jezus Maria. Gdzie jest ten golem? Gdzie jest ten golem? Chyba po... Jezus, się jeszcze tak wystraszyłem, nie? Że oni tam są, nie? Ja nie ma tarczy już praktycznie. A, że, że, zejdę niżej.
O Jezus Maria. Nie! Dajcie mi chwilę. Nie. Pomocy. Nie. Jezus Maria! Nie mam itemów. Cały gang na mnie. Cały gang na mnie. Dobra, jak cały gang na mnie, to i...
A z kim ty rozmawiasz?
Jezus! Pomocy! Jestem zbyt młody, żeby umierać. Jestem zbyt młody, żeby umierać. Dajcie mi jedzenie. On tu jeszcze jest. On tu jest. On mi nie odpuści. On mi nie odpuści, no. Trafiłem go. Ale I'm... Oj. Jezus Maria! Jak ja mogłem tak głupio zginąć, no. Uciekam stąd. Uciekam. Są jeszcze itemy. A że mam tą minimapę, nie? Bez niej to bym ani se- sekundy nie dożył. Nie mam tarczy. Ja, ja nie odpuszczę, tam są moje itemy. Tam jest moje wszystko. Tam jest moje wszystko.
Gdzie? Tu, tu nie. Uciec, ucieczka. O, odwrót. Mam większość itemów. Ale najpotrzebniejszy wioska. Minimapa po prostu kocham cię. Kocham cię. Minimapa. O Jezus. Wioska. Wioska. Jestem w niebie. Ja się zastanawiam, bo oni są jakieś ciężsi niż zawsze i nie ma tam tych. Eee, nie ma golemów, o co chodzi? Są jakieś jaja. Nie. Nie. Ja mam trudny. Nie mogę mieć normalnego. No. Pięknie. Brawo dla mnie przy tworzeniu świata, nie? Brawo dla mnie. Czego ty ode mnie chcesz, no? Nie mogę, no. Jestem głupi, jestem po prostu głupi. Jezus. Zaraz motykę. Najpierw te. O Jezus. Zbieram siano. Ja, ja chyba kończę ten odcinek, mi się nogi trzęsą, bo już wiecie, po ostatnim odcinku jak em, to nagrywam. Golem. Siemano, kolano, dzisiaj poradnik, jak zrobić golema. Wcale tutaj nie zginę. Jej. Nie zginę, tak? Nie zginę. Trzeba wierzyć w siebie. Ja mam to. Okej. Raz, dwa, trzy. Chyba trzy powinno gi- jest git. No chodź tu. No chodź.
Ty mnie zostawić, proszę. A, dobrze, że mam drewno, tak. Dobrze. Co ja zrobię? Co ja robię? Dobra. Jesteś zaraz dead. Ile jest żelaza? Trzy. A miałam, miałam jedno X D. Czyli jedno. Ja. To było na tyle w tym odcinku i... Siema. Siemano. Co? Co mały? Z nim? Co ma hitboxy tu? Co? Dobra. Ja chyba kończę odcinek. To było na tyle w tym odcinku. Ja was żegnam. Widzimy się w następnym odcinku z tej serii. Nara!